Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie, witam Was w kolejnym nowym vlogu. O, świeci mi słońce, nie mogę odkryć. No i co, przyjechałam, słuchajcie, do galerii. Wyglądam o właśnie tak. Czyli w sumie nic się nie zmieniło, ale trochę mam mniej suchych skórek, ale nadal są. Dzisiaj jest ostre słońce, pełne słońce można powiedzieć. Filtr ochronny oczywiście też nałożyłam, więc tutaj dbajmy o SPF 50 koniecznie na buzie, jeżeli robimy jakieś takie zabiegi właśnie złuszczające. Jakikolwiek to by nie był zabieg, zawsze SPF powinien być. Ja i tak stosuję przez cały rok, więc dla mnie to nie jest żadna nowość, że go nakładam. Po prostu nakładam i tyle. To jest taka jak gdyby już moja rutyna. Dobra, lecę na zakupy, słuchajcie, miłego dzionka Wam życzę. Dzisiaj jest Blue Monday, ale ja w to nie wierzę, Wam również przesyłam mnóstwo pozytywnej energii. Trzymajcie się cieplutko i do potem, buziaki! No i ja już, słuchajcie, wróciłam, szybko udało się ogarnąć, ale dzisiaj jest piękne słońce, słuchajcie. Miałam całą drogę okulary, bo tak pięknie wyszło to słońce i wręcz razi, wręcz bez okularów ja nie potrafię, słuchajcie. Muszę mieć, więc dobrze, że wzięłam. No i słuchajcie, o, tak to wygląda. Nadal jeszcze jestem taka ściągnięta, ale no już lepiej na pewno niż było, ale to nie jest jeszcze takie wow, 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 nie? Jakby się chciało, nadal się, o, pod słońce tu ładnie wszystko widać, jak to ten cały proces następuje złuszczania, tak? No więc jeszcze będzie na pewno przez kilka tygodni ładnie taka czerwona, jak tu widać, taka podrażniona, ale to wszystko się <laughs> wygoi. Taki dobry miesiąc i powinno być ok, więc będziemy sobie tutaj porównywać te efekty nasze, jak następują i czy jestem de facto zadowolona, nie? Bo robi się po to, żeby była jakaś różnica odczuwalna, a nie bo tak. Dobra, słuchajcie, lecę ogarniać dalej. Taki <laughs> mały update'ik. Nic nie nagrywałam w galerii, bo w sumie miałam <laughs> słabą baterię, nie przygotowałam się na ten wyjazd, bo tak musiałam na Cito jechać na szybko i tak, no. Także słuchajcie, do potem. Miłego dzionka Wam życzę. Jest, słuchajcie, Blue Monday, nie wiem, czy to mówiłam, ale ja w to nie wierzę, <laughs> więc liczę, że będzie miły, miły dzionek, mimo że jest poniedziałek, ale już zobaczcie, świeci piękne słońce, więc to musi być dobry dzień, musi, nie ma innej nawet opcji. Do potem. A i chciałam Wam pokazać, jak się prezentuje ta sukienka, bo ona jest, słuchajcie, z Pepco. No i zobaczcie, trochę w praniu się skurczyła, już nie jest taka luźna tu jakby, chociaż jest, ale trochę czuję, że się skurczyła, bo raczej nie przytyłam, a wręcz przeciwnie, i trochę się w praniu skurczyła, ale nadal wygląda super. Tutaj taka falbanka, super, słuchajcie, i jakość też fajna, bo to jest wiskoza, słuchajcie. Wzięłam ostatnią eskę, no jak dla mnie, więc nawet nie zastanawiałam się. Miałam chwilę takiej wątpliwości, czy brać, czy nie, nawet Was pytałam o zdanie na Instagramie, ale głosowaliście w ogóle, że wow, że brać. No to Moniś wzięła, posłuchała i wzięła, no i super, taka koszulowa ekstra kicka.
Pepco. Może jeszcze będą, więc szukajcie.
Słuchajcie, mamy. Ja dzisiaj miałam taki dzień na ogarnianie zaległości. Właśnie też ponadrabiałam zaległości zdjęciowe, bo aktywnie sobie staram się tak raz na 3 miesiące uzupełniać wszystkie nasze zdjęcia wywołane. Tak, jestem sentymentalna, <laughs> prowadzę takie albumy. I właśnie dzisiaj był taki dzień, żeby ogarnąć wszystkie zdjęcia, bo już wywołałam. Zawsze wywołuję, słuchajcie, przez Coroland. Tam zakładam sobie konto i nawet, słuchajcie, jak zgrywam sobie z telefonu zdjęcia i na przykład w międzyczasie coś muszę zrobić albo na przykład zamówić i wyjść z tego zamówienia, to Wam się te jak gdyby Wasze projekty zapisują. Nie, jak gdyby nie musicie, jak przerwiecie pracę, edycję, to nie musicie gdyby na nowo później po czasie tego rozpoczynać, bo wszystko macie zapisane. I też fajnie cenowo to wychodzi. Nieraz są jakieś zniżki na stronie, więc warto sobie obserwować i bardzo fajną mają jakość Coroland, więc bardzo serdecznie Wam polecam wywoływanie zdjęć przez Coroland, bo bardzo fajnie się to opłaca. I zatrzymywanie chwili zdjęcia, bo aż tyle nie pamiętamy, a jak uchwycimy to na zdjęcia, to jest bardzo takie realistyczne. Dajcie mi znać, czy prowadzicie album. <laughs> Ja prowadzę regularnie, zawsze co 3 miesiące staram się wywoływać te zdjęcia, bo wiecie, jak to jest z telefonami. Zawsze raz do roku się zmienia ten telefon, albo raz na 2, tak? Kwestia indywidualna zależy, no ale ja raz tak na rok staram się wymieniać sprzęt, no i wiadomo, że te zdjęcia, no niestety, ale tracimy. <laughs> Nie wszystko też przyniesiemy, więc ja jestem sentymentalna, wolę mieć to w albumach zapisane. Obiadek już mamy dzisiaj zrobiony, więc obiad nam odchodzi dzisiaj, ale może coś upieczemy, słuchajcie, może jakieś babeczki czekoladowe, mam czekoladę, mam wszystkie składniki w sumie, więc zaraz coś pomyślimy. Do potem. Słuchajcie, Thermomix za to, że tam jest mnóstwo, słuchajcie, prostych, banalnych przepisów. Nie trzeba się, wiecie, bablać z tym ciastem, tylko wszystko Wam wyrabia, miksuje, gotuje, no coś po prostu wspaniałego. Słucham, strasznie usta muszę usmarować pomadką. Coś wspaniałego, więc zaraz się weźmiemy za robienie babeczek, będą do kawki. I z taką płynną w środku czekoladą one będą. Miodzio, miodzio, wiem, bo już z tego przepisu kiedyś robiłam te babeczki, więc wyszły wyśmienite, pamiętam. No, także tak, zbliżonko na skórę, tak to słuchajcie, wygląda. O, widzicie, jakie suche placki. To wszystko musi zejść, tylko potrzebuje czasu. Muszę dołożyć kremu w ogóle, o.
Robimy, słuchajcie, właśnie muffinki bananowo-czekoladowe z Thermomixa, jak coś o przepis. I lecimy. Uwielbiam Thermomixa za to, słuchajcie, że to jest szybkie, proste, szybkie gotowanie i po prostu dla tak zwanych, słuchajcie, lubiących też gotować, ale tak ułatwia życie, że nawet nie możecie, nie macie pojęcia. Płatki owsiane i miksujemy. Przepiękne jest dzisiaj, słuchajcie, słoneczko, jest tak wiosennie. Idealnie. Dobra. Przekładamy. Zobaczcie, jak ładnie zmielone są. Okej, coś mi się tak, słuchajcie, zachciało słodkiego do kawki. Czekoladka. Okej, już widzę, że mi zabraknie bananów. Mam dosłownie jednego, no ale trudno. Damy to, co mamy. Będą mniej bananowa. Banan po prostu doda takiej słodkości. Więc spoko. Niech będzie i jeden. Pełna tutaj dowolność. Dobra. Jedno jajeczko. Nie przygotowałam sobie dzisiaj składników pod nagrywanie, ale to nic, słuchajcie. Tak sobie polatam. Spoko. Spoko, spoko, spoko. Jedno jajeczko. Mamy jajeczko. Dobra. Ciach. Pyk. Sobie włożymy. Dobra, co tutaj jeszcze? 170 gram cukru. Trochę dużo cukru. Ja dam mniej. Ile damy? Ze 110. Lecimy. Dobra, 110, o 60 daję mniej. Zawsze daję mniej cukru, bo nie jest to, wiecie, jakieś zdrowe, a możecie te przepisy sobie modyfikować według swojego uznania. Oleju 50 gram też ja dam mniej. 30 damy, wystarczy w zupełności.
Także widzicie, ja wszystko pod siebie modyfikuję. Też jeżeli nie mam jakiegoś składnika, można pominąć, można coś w zamian dać. Pełna, słuchajcie, dowolność. Zakładamy miareczkę. I miksujemy. Dobra, zmielone płateczki mamy dodać. Otwieraj się. I ciach, pyk. Ostatnio, słuchajcie, na vlogach mamy więcej gotowania. Gotowanie na ekranie. Więc dajcie mi koniecznie znać, jak Wam się podobają takie vlogaski u Moniś z gotowankiem. 160 gram mąki pszennej. Oczywiście używając miksera również możecie ten przepis sobie w domu odtworzyć, tak? Nie musicie mieć Thermomixa do tego, absolutnie. 160 gram. Dobra. Dwie łyżki kakao. Dwie łyżki. A to zrobię na oko i z racji tego, że dałam mniej cukru, a ja mam słodzone, czy nie słodzone to kakao? Zaraz zobaczmy. <laughs> Tak, słodzone mam, no to też siłą rzeczy dwie łyżki. No, na oko zróbmy to. Ja chcę, żeby były takie kakaowe, kakaowe, ciemne. Myślę, że dam jakieś 3 łyżki. Dwie łyżeczki proszku do pieczenia. A mi się dymi z tego kakao. Dwie łyżeczki. Tutaj jest proszek do pieczenia. Jest. Proszek do pieczenia. Dwie łyżeczki. Ja to też daję na oko, słuchajcie. Dobra. Szczyptą soli. Ok. Zakrywamy i miksujemy. Ok, słuchajcie, już kolejny, ostatni etap. Tak, już ostatni etap. Dodajemy czekoladę. I ja zawsze, słuchajcie, dodaję czekoladę w kawałeczkach, żeby były te kawałeczki wyczuwalne. Ona się pod wpływem temperatury, pod wpływem tego <laughs> pieczenia fajnie tak rozpływająca będzie w tych muffinkach, więc super. Więc ja tak ręcznie już sobie łamę. Zaraz sobie wszystko przemieszamy i do papilotek. I to jest wszystko, słuchajcie. Mega. I będziemy je piec, słuchajcie, zaraz Wam powiem. 20 minut w 180 stopniach.
A więc jak macie ochotę na takie muffinki, to bardzo serdecznie Wam je polecam, bo ja już je robiłam i wychodzą obłędne, takie mięciuśkie, wilgotne i z tą czekoladą. Ja teraz dałam czekoladę, słuchajcie, z mlecznym nadzieniem. <laughs> To już chyba będzie kwintesencja smaku, tak myślę. No dobra, przemieszam sobie to wszystko. No i co, do pieca, słuchajcie, do pieca. Także do potem, jak się upieką, to pokażę. Buziaki. Będę do nich używać, słuchajcie, takich oto papilotek. Ja zawsze je kupuję, słuchajcie, w Pepco, bo są w świetnej cenie i jest ich tutaj sporo, bo chyba 50 sztuk, tak mi się coś wydaje. Nawet 100 sztuk. No, więc bardzo dużo jest ich. Są papierowe, słuchajcie, więc nie trzeba później tych silikonowych albo tych, wiecie, metalowych myć, tylko od razu jemy i do kosza to idzie, nie? Więc polecam Pepco.
I słuchajcie, mamy to. 20 minut, 180 stopni, idą do pieca i pokażę Wam, jak wyszły.
Sobie nawet wyjęłam z tych papilotów. No i oczywiście, jak babeczki, to i kawusia musi wjechać, jak żeby inaczej, już popołudniowa ostatnia kawencja. Dzisiaj druga, więc nie ma tragedii. No i co? Już mi ślinka leci, jak <laughs> słyszycie, więc muszę spróbować. Zdrówencja. Czuć tą czekoladę płynną. Pycha. Ja już kończę, to by było na tyle. Życzę Wam cudownego, miłego wieczorku i zaraz siadam do montowania, żebyście mieli jeszcze dzisiaj, a dzisiaj jest Blue Monday, przypominam. I dajcie mi koniecznie znać, jaki był Wasz dzień. Ja w to nie wierzę, Blue Monday, że najgorszy poniedziałek w roku, pff, bla, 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 nie? Liczy się nasze nastawienie, a wszystko inne jest tutaj mało istotne. Życzę Wam miłego wieczorku, miłego dnia, bo nie wiadomo, kiedy to oglądacie. Ściskam Was i do następnego vloga. Buziaki. Pa! I zostawcie koniecznie po sobie jakiś ślad, kciuk, suba, komentarz, będzie mi bardzo miło. Dzięki, buziaki. Pa! Pa!